Słowa Ewangelii według Świętego Marka. Jezus zaczął mówić w przypowieściach do arcykapłanów, uczonych w Piśmie i starszych. Pewien człowiek założył winnicę, otoczył ją murem, wykopał tłocznię i zbudował wieżę. W końcu oddał ją w dzierżawę rolnikom i wyjechał. Gdy nadszedł czas, posłał do rolników sługę, by odebrał od nich należną część plonu winnicy. Ci chwycili go, obili i odprawili z niczym. Wtedy posłał do nich drugiego sługę, lecz i tego zranili w głowę i znieważyli. Posłał jeszcze jednego i tego zabili. I posłał wielu innych, z których jednych obili, drugich pozabijali. Miał jeszcze jednego, umiłowanego syna. Posłał go do nich jako ostatniego, bo mówił sobie: uszanują mojego syna. Lecz owi rolnicy mówili między sobą: to jest dziedzic, chodźcie, zabijmy go, a dziedzictwo będzie nasze. I chwyciwszy, zabili go i wyrzucili z winnicy. Cóż uczyni właściciel winnicy? Przyjdzie i wytraci rolników, a winnicę odda innym. Nie czytaliście tych słów w Piśmie? Ten właśnie kamień, który odrzucili budujący, stał się głowicą węgła. Pan to sprawił i jest cudem w naszych oczach. I starali się go ująć, lecz bali się tłumu, zrozumieli bowiem, że przeciw nim opowiedział tę przypowieść. Pozostawili go więc i odeszli. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, adresatami tej przypowieści są arcykapłani, uczeni w Piśmie i starsi. Ludzie związani ze świątynią, związani z elitą intelektualną, elitą duchową, religijną. To byli ci, którzy zarządzali świątynią i mówili innym, jak należy postępować, żyć, aby osiągnąć życie wieczne. Bóg powierzył im w dzierżawie właśnie szczególnie świątynię. I świątynia była w Jerozolimie. Kiedy wchodzono do Jerozolimy, nad jedną z bram był znak, że jest to Boża winnica, że tam jest właśnie krzew winny. Sam Pan Jezus siebie nazywa krzewem winnym, a my jesteśmy latoroślami. Więc możemy to odnieść do wydarzeń, które miały miejsce 2000 lat temu, gdzie rzeczywiście Pan Bóg wcześniej, jeszcze przed Panem Jezusem, przed swoim umiłowanym Synem, Bóg Ojciec posyłał proroków. I prorocy, jak wiemy z historii, często byli znieważani, odrzucani, obijani, więzieni, a nawet zabijani. W końcu przyszedł sam Syn Boży, którego zabili, mówiąc sobie, że posiądziemy winnicę. Jednym z motywów, żeby zabić Pana Jezusa, było to, że Pan Jezus wypędzał sprzedających w świątyni i zaczął krytykować tych, którzy ustanowili ten właśnie rzekomy porządek, który był tak naprawdę jaskinią zbójców, jaskinią, która przywłaszczała sobie Bożą chwałę. To wszystko tak naprawdę należy do Boga, a nie do tych, którzy zarządzają winnicą jako rolnicy, jako dzierżawcy. I Sanhedryn podjął taką decyzję, arcykapłani, że trzeba zabić Pana Jezusa, bo przecież lepiej, żeby zginął jeden, niż miał zginąć cały naród, bo przyjdą Rzymianie i zniszczą tę świątynię. Zabili Pana Jezusa i przyszli Rzymianie. I w 70 roku świątynia przez wojska Tytusa została zburzona. Do dzisiaj nieodbudowana. Jest ściana zachodnia, przy której modlą się i nazywana jest ta ściana ścianą płaczu. I Pan Jezus ostrzega, że może się okazać, że kamień odrzucony przez budujących to właśnie jest ten najważniejszy kamień węgielny. I stało się to przez Pana. Tak powstał Kościół. Kościół być może nie zrodziłby się, gdyby nie odrzucenie przez elity żydowskie Pana Jezusa, a później prześladowania, które się rozpoczęły i wykluczania z synagogi. W końcu w II wieku wnuk Gamaliela I, czyli Gamaliel II, napisze taką ekskomunikę na wszystkich, którzy uznają w Panu Jezusie Mesjasza, że nie mogą uczestniczyć w spotkaniach w synagodze. To było ostateczne odrzucenie, jakby wyrzucenie z Bożej winnicy samego Chrystusa. I nastąpiła tak zwana Jezusofobia czy Chrystofobia na wiele, wiele wieków. Ale drugą winnicą jest też Kościół katolicki, w którym Pan Jezus jako umiłowany Syn przychodzi na każdej Eucharystii. I na każdej Eucharystii, na mszy świętej, z winnego grona Następuje przeistoczenie w krew Chrystusa, która jest przelana, która oznacza śmierć Pana Jezusa. Owoce tej winnicy powinny być oddawane w ręce Boga. Nie na chwałę człowieka, tylko na chwałę Boga. Miejscem najlepszym do oddawania chwały Boga jest liturgia, czyli działanie ludu Bożego na cześć Boga, żeby wspólnie podążać do nieba, do domu Ojca, przez Jezusa Chrystusa w Duchu Świętym. I jeżeli tak się dzieje, to winnica wydaje owoc i oddajemy to, co Bogu jest należne. Ale zauważmy, czy na przykład nie dzierżawimy czasu. Czas, który do nas nie należy. Ten czas dostaliśmy od Boga. I w każdej chwili może on się skończyć dla nas. Czy rzeczywiście w Dzień Święty ten czas oddajemy Bogu? Jedna z mam mówiła, że jej córka skarży się, nie chce chodzić do kościoła, bo mówi, że to jest strata czasu. Dziecko pierwszokomunijne. Tak, jeżeli ja przychodzę do kościoła i oddaję w ręce Boga ten czas, który mógłbym przeznaczyć na coś zupełnie innego, to rzeczywiście oddaję czas Bogu należny. Dzień Pański nie jest dniem należącym do mnie. Jeżeli nie oddaję Bogu, tylko sobie go przywłaszczam, jestem złodziejem. Złodziejem, bo kradnę to, co Bogu się należy. I mogę ściągać na siebie jakąś późniejszą karę, bo wszystko ma swoje konsekwencje. Jeżeli człowiek postępuje według pewnych norm, normalnie, no to normalnie dostanie też pewną nagrodę, zapłatę. Ale jeżeli postępuje nienormalnie, łamie normy, no to wtedy należy mu się po prostu kara. I sąd ostateczny nie będzie tylko jakimś, opowiastką o różnych naszych <laughs> problemach, uczuciach, stanach, tylko po prostu będzie pytaniem, czy rzeczywiście uczyniliśmy, czy nie uczyniliśmy. Bo brak działania to jest jakąś formą braku owoców. Bo co z tego, że ja wierzę, co z tego, że ja deklaruję, że jestem człowiekiem wierzącym, skoro nie ma za tym żadnych owoców, żadnych czynów. Nic się w moim życiu nie zamienia w czyn. Ja tylko mówię, a nie ma czynów pomocy, miłości wobec tych, którzy są w potrzebie, nie ma przebaczenia, nie ma pojednania, są tylko jakieś złości, przekleństwa, wulgaryzmy. To jest zabieranie Panu Bogu tego, co się Bogu należy. Przede wszystkim należy się oddawanie chwały Bogu.
Bogu trzeba za każdą rzecz dziękować i Go chwalić, tak jak Maryja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawcy moim. To chwalenie Boga jest jakby przygotowywaniem się do wiecznego chwalenia Boga. Tam, gdzie aniołowie oddają cześć Bogu, śpiewają święty, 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 Pan Bóg zastępów. I każda msza święta, kiedy my to śpiewamy, przygotowując się do momentu przeistoczenia, ma być też takim przeistoczeniem naszego serca. Serca zgorzkniałego, smutnego, pełnego goryczy, złości czy braku przebaczenia na serce wdzięczne, które dziękuje, które się cieszy, które jest w jedności. I nawet w nieprzyjacielu czy wrogu widzi dziecko Boże, które może się pogubiło i trzeba dobrym słowem, czasem słowem upomnienia przypomnieć, jak jest, gdzie jest prawda, gdzie jest ratunek, żeby człowiek nie został potępiony. Bóg nie przyszedł na świat po to, żeby świat potępić, tylko żeby go uratować, aby dać życie wieczne każdemu. Moi drodzy, patrząc na różne dziwne rzeczy, które niektórzy mogą zauważyć na mszy świętej, że brakuje wyciszenia, brakuje skupienia, żeby oddać cześć Bogu, tylko ludzie przychodzą, żeby się zadowolić, żeby coś było ciekawego, coś miłego dla ucha, dla oka. Owszem, tym wszystkim dobrze by było, gdyby tak człowiek był zaangażowany, ale ważniejsze jest to, co ja Panu Bogu wtedy oddam, ofiaruję, na ołtarzu złożę razem z ofiarą Jezusa Chrystusa, z Jego ciałem i krwią. Bardzo często możemy zapominać, że jest w naszym życiu też pewien obowiązek, pewna forma konieczności składania Bogu ofiary, żeby Mu podziękować. Niektórzy mówią, jaka ofiara, taka wiara. Miłość jest zawsze związana z ofiarą. Tam rolnicy w tej winnicy wobec właściciela tej winnicy mieli jak najgorsze myśli. Nie chcieli w ogóle z nim się w jakiś sposób spotykać. Chcieli po prostu tylko jego winnicy. I tak warto sobie uświadomić, że część ludzi, przychodząc na mszę świętą, nie tyle interesuje się Bogiem, co Bóg chce, ale interesuje się tym, co ja mogę od tego uzyskać. Nie przychodzę po to, żeby Pomyśleć później: Panie Boże, tak, pokazujesz mi moje błędy, pokazujesz mi moje złe myślenie, chcesz to zmienić. Nawracaj mnie. Proszę Cię, daj mi swojego ducha, przemień moje twarde, kamienne serce. Raczej często jest tak, że proszę Go, aby mi pobłogosławił. Mam różne plany, różne pomysły. Panie Boże, teraz te pomysły mi pobłogosław. Jeżeli tak będziemy przychodzić do świątyni, to nie będzie żadnych owoców. Najważniejsze owoce to są owoce nawrócenia, żeby z tej tłoczni, tak gdzie jest wieża, żeby tam z tego, kiedy się zbierze nowe owoce, powstał później taki napój rozweselający, to trzeba te owoce zmiażdżyć. I to, co w naszym życiu jest jakimś miażdżeniem, jakimś trudem, jakąś formą choroby czy zmęczenia, jeżeli to wszystko powierzam Bogu i zamieniam w Bożą radość, to rzeczywiście jest owoc miły Bogu. Radosnego dawcę miłuje Bóg. Ale jeżeli to się zamienia w jakiś kwas, goryczy, złości, często można zobaczyć, jak ludzie idą i przeklinają, złoszczą się, różne epitety rzucają, nawet jak widzą człowieka w sutannie, to przeklinają go. To są pewnego rodzaju manifestacje złych duchów. Natomiast my nie możemy iść tą drogą. Mamy iść drogą oddawania czci Bogu. Jeżeli wychodzimy na ulicę, to idziemy po to, żeby się modlić i chwalić Boga za Jego wielkie czyny. Dlatego, moi drodzy, zapraszam właśnie do takiej postawy. Niedługo będzie Boże Ciało, pójdziemy za Chrystusem. W wielu miejscach Polski będą procesje. Niech to będzie też znak oddania czci Bogu. Taki znak, że chcemy oddawać Bogu plon Jemu należny. Oddawać nasz czas, nasze zaangażowanie, nasze serca, naszą miłość, naszą jedność. Nie dajmy się podzielić, bo Trójca Święta, choć jest w trzech osobach, to jest jedna, jest to jeden Bóg, a my mamy być na wzór Trójcy Świętej. Trójca Święta jest, można powiedzieć, że w potędze działania jest równa i zawsze, kiedy myślimy o Bogu Ojcu, to jest i Duch Święty, i Syn Boży, i również jest ta miłość. Ta miłość najbardziej jednoczy.
Niech nasze życie, niech winnica Pańska, Kościół katolicki wypełnia się Bożą miłością. Niech będzie to miłość, która będzie jednoczyć, ale też będzie zakorzeniona w prawdzie, która wyzwala, która daje prawdziwe zbawienie, nie jakieś iluzoryczne. Moi drodzy, jest już późno. Niedziela była obfita w różne wydarzenia. Wybaczcie, że trochę tak chaotycznie mówię. Wynika to z odpowiedniej pory, w której to nagrywam. No i wynika z pewnego rodzaju zmęczenia. Niech Pan Bóg Wam błogosławi i napełnia swoją mocą, abyśmy my wszyscy umieli Panu Bogu oddawać cześć i chwałę. Niech Pan Bóg będzie w tym wszystkim uwielbiony i niech błogosławieństwo na nas spoczywa. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.